A więc dotarłam pięcioma y, środkami transportu do Seaford. Po raz pierwszy w życiu tutaj nad tym morzem. Fajnie. Muszę przyznać, że ulżyło mi, bo ja myślałam, że w ogóle nie dotrę. Że coś się wydupczy po drodze, że się spóźnię na pociąg, albo na metro, albo na autobus, cokolwiek. Więc jestem w szoku, że dotarłam.
Cóż, niezależnie od tego, ile jeszcze razy w swoim życiu będę w Londynie, to miasto nie przestanie mnie zadziwiać swoją wielkością. Jest ono absolutnie ogromne. Dlatego, żeby zdążyć na pociąg, który był o siódmej pięćdziesiąt, musiałam wstać tego dnia o godzinie piątej trzydzieści, czyli w środku nocy.
Sukces! Po czterech różnych środkach transportu jestem przed czasem na pierwszy pociąg, a jeszcze jest jeden.
Podróż pierwszym pociągiem do Lewes minęła bardzo, bardzo sprawnie, natomiast problem był, ponieważ na przesiadkę na kolejny pociąg miałam zaledwie cztery minuty na dworcu, którego totalnie nie znałam. Dlatego trzeba było odpalić tryb turbo i biec za ludźmi.
Oh, fucking shit. Peace. Mam nadzieję, że to jest dobry pociąg.
Po raptem dziewiętnastu minutach podróży drugim pociągiem zameldowałam się w Seaford, w którym jeszcze nigdy w życiu nie byłam, tak jak już wspomniałam na początku tego vloga. I muszę przyznać, że klimacik był tutaj naprawdę bardzo sympatyczny. A te budeczki, no wow, jakby bardzo, bardzo, bardzo plastyczne i instagramowe.
Chodzimy sobie teraz na ścieżkę. Podobno pierwsze podejście z Seaford jest najgorsze, ale potem ma być chiller. Na to liczę, na to liczę. Zobaczymy, łącznie do zrobienia dwadzieścia kilka kilometrów. Tam na plaży przed chwilą byłam. Fajnie, nieduże to Seaford. Nie jest bardzo stromo, ale mi się ciepło zrobiło. O fuck, dobra. Już rozumiem, czemu każą iść w tym kierunku. Kurde, jakie widoki. Pokazałabym wam, ale kurde, pod światło jest. Trochę pytąg. Nie widać to tak dobrze na filmiku, ale pff, Cute. Nie jest generalnie jakoś zimno, ale tak wieje. No wieje trochę, trochę bardzo. Nie narzekam, bo to jest generalnie Anglia. Mogło padać, nie? A jednak jest słońce, jak wyjdzie za chmury. Więc nie ma co narzekać, jest dobrze. W planie dzisiaj jakieś dwadzieścia kilka kilometrów, no dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, coś koło tego. Ja już na liczniku mam dwa. Idzie się bardzo przyjemnie. No coś czuję, że nie mylili się mówiąc, że to jeden z najfajniejszych jednodniowych hajków poza Londynem. Trochę zgłodniałam już, bo jadłam śniadanie dzisiaj o szóstej rano, a jest po dziesiątej, więc zrobiłam sobie mały kącik foodowy, bo mam pewne ciekawostki foodowe angielskie. Na cały dzień na szlaku wzięłam sobie, proszę bardzo, kawałeczki e, chickena. Mamy, mamy również humusik taki z no, jakimiś krakersami. Mamy również kawałki kurczaka na takich e, patyczkach. Gana Pensja, creamy chicken, British chicken i jeszcze takie coś, czyli krakersy, jakiś serek i Oreo. Ja nie wiem, czy to się <laughs> razem łączy i te wszystkie trzy rzeczy je, to może być ciekawe smakowo. Trochę tego jedzenia mam, ale będę w domu o dwudziestej pierwszej trzydzieści, więc ma mi to starczyć na cały dzień. Na pierwszy ogień idzie creamy chicken. No nie da się ukryć. Creamy, delikatne, ale spoko. Aż moje nowe leginsy fitują strawnie z tym otoczeniem.
Na tym fragmencie szlaku szło się bardzo sympatycznie, ludzi nie było jakoś tak bardzo dużo, no i przede wszystkim idąc miało się rzeczywiście cały czas przed sobą panoramę tych klifów. Super, naprawdę widoczki top.
Nie ma przejścia. O, dlaczego wszyscy ludzie idą tam?
Po odbiciu z kamienistej plaży szło się szlakiem wzdłuż rzeki i ogólnie no, widoczki może i były spoko, ale był to trochę taki vibe wycieczki szkolnej, gdzie wszyscy szli za sobą wężykiem. Jebie fiszy. Bardzo. No i właśnie, i do tego te wrażenia zapachowe, które no nie były najlepsze. Plus droga no nie była już tak widokowa jak wtedy, kiedy szło się wzdłuż wybrzeża, dlatego bardzo szybko chciałam przejść ten fragment i wrócić już na tą fajną, widokową trasę.
Trzeba przyznać, że absolutnie najsłabszy fragment jak na razie. Ja nie wiem, ile to zajęło, chyba półtorej kilometra czy dwa kilometry w jedną stronę i w drugą. Tyle samo wyjdzie. Nie wiem, kurczę, no może było teoretycznie przez rzekę tam przejść, ludzie tam przechodzili. Aczkolwiek no ta woda taka była dość do uda.
Więc musiałabym ściągnąć gacie. Nie chciałabym potem iść w mokrej, więc musiałabym je ściągnąć. Plus ta woda strasznie dupcy rybą. Tam plażę przecina takie coś, więc trzeba było iść tam, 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 tam. O, i tam jest taki w tle mostek. I potem tam wrócić, ziby, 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 ziby. No a całe szczęście już człowiek wrócił nad to wybrzeże, widoczki są w końcu znowu spoko. Można maszerować dalej. Na liczniku prawie dziewięć kilometrów, więc jakoś to idzie. Kurczę, no jakby cieszę się, że rano ja się nie poddałam, bo tak, spałam trzy i pół godziny, bo cały czas jakby w nocy się budziłam zestresowana, że zaśpię na pociąg i w ogóle, że ta cała podróż pięcioma e, pojazdami komunikacji miejskiej, nie tylko miejskiej, że po prostu no to się wykrzaczy w pewnym momencie. Po drugie dostałam okres, no a po trzecie ostatnio w ogóle jakaś taka jestem zmęczona, Garmin cały czas mi krzyczy zmęczenie, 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 więcej czasu na regenerację. No i tak się krzyczy. E, więc miałam kryzys o tej piątej czterdzieści pięć dzisiaj. Czy ja w ogóle tutaj dojadę? I czy w ogóle jechać? No ale nie żałuję na ten moment. Jeszcze trochę dnia zostało.
Chociaż na ten moment zachwytom absolutnie nie było końca. Turbo przyjemnie się szło, fajna pogoda, chociaż no jak słychać wiało pioruńsko, ale jakiś chill, szamka z takimi widokami, no petarda, po prostu petarda.
I hopsasa do góry, kolejny raz. Hyc, hyc. To jest chyba trzecia z sióstr. W sensie trzeci klif chyba. No i tak to się teraz idzie. Klifek za klifkiem, siostra za siostrą. To chyba od tego to jest, że jest siedem klifów, czyli Seven Sisters, siedem sióstr, coś tam, coś tam.
Tak właściwie jak doczytałam po powrocie do domu, Seven Sisters oczywiście odnosi się do siedmiu sióstr, ale generalnie nie do siedmiu klifów, ponieważ klifów w rzeczywistości jest osiem.
Siedem. Trochę się zdrzemnęłam. No, taki dwudziestominutowy power nap.
Jak można zauważyć, do tego momentu linia brzegowa nie była jakkolwiek zagospodarowana, ale dotarłam do Barreling Gap, no i tutaj restauracje, toalety, masa turystów, jakieś sklepiki, punkty widokowe.
Tam sobie spacerowałam jeszcze kilka godzin temu. Przyjechały autobusy z Chińczykami. Dosłownie całe autobusy Chińczyków. Obstawili każdy możliwy kąt do robienia zdjęcia. Więc trzeba się ewakuować, za dużo ludzi. Tu jakaś latarnia, aczkolwiek od latarni bardziej interesuje mnie ta flaga z logiem Algidy. No i co szanuję. Prawie nie widać, ale byłam tutaj. <laughs> No niezły spacer, niezły, aczkolwiek końca nie widać. Bałam się, że pociąg o dziewiętnastej będzie za późno, w sensie, że będę musiała czekać na niego długo. A ja tak idę, idę, idę. Już jest pół do czwartej. A końca nie widać. Chyba muszę iść za tym znakiem. Asfalt. Bez kitu, asfalt. Trzeba to powiedzieć, pizga. No ale dobrze, bo przez chwilę było bardzo gorąco. Ale tutaj daje, daje wiatrem, daje. Dziwię się, że tutaj paralotniarze napuszczają. No i w końcu widać punkt docelowy. Param, param, pa, pam, pam, pa, pam, pam, pa, pam. Tyry, tyry, ty, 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 ty. Kurde, no już tak powiem szczerze, dłuży się, dłuży się, minimalnie się dłuży. No ale cel widać, więc e, <laughs> jeszcze jakieś, nie wiem, przez pięć kilometrów. Trochę więcej. Fajnie, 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 sympatycznie. Marzenie odhaczone. Chciałam sobie zrobić to Seven Sisters. Uff, już wiele, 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 wiele lat. No i zrobione. Znaczy nie, dobra, jeszcze nie zrobione, jeszcze trochę kilometrów mam. Ale można śmiało powiedzieć, że zrobione. Normalnie kozak. Ja wiem, że Anglicy kochają futbol, ale żeby robić boisko tak pośrodku dupy, tu nawet nie ma żadnych, żadnych zabudowań dookoła. Są tylko klify, woda i te boiska są w ogóle krzywe. Szanuję, naprawdę szanuję. A murawa jest...
Jeżeli ktoś tutaj przyjeżdża grać w piłę, a zasadniczo przychodzi, bo tu nie da się dojechać, bez kitu, jedno jest pewne, on musi to kochać, nie? Musi kochać ten futbol, naprawdę. Coraz bliżej, tu, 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 coraz bliżej, tu, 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 tu. Ostatnie kilometry tej wycieczki zdecydowanie pokonałam najszybciej, ponieważ już nie miałam przed oczami tego pięknego widoku na wszystkie klify, więc zależało mi, żeby zejść jak najszybciej do Eastbourne i rozłożyć na tej plaży, ale tak wiało, że musiałabym jak ci ludzie chować się pod tym drewnianym murkiem przed wiatrem i szczerze z tego chillu to mało co by wyszło, dlatego przeszłam sobie wzdłuż całej tej promenady, myślę, że tak to można nazwać, i doszłam do molo, czyli chyba najcharakterystyczniejszego budyneczku, zabytku, jak zwał, tak zwał tutaj.
Punkt docelowy osiągnięty, oficjalnie tripa mogę skończyć i zdupcam szybko na pociąg, bo udało mi się przebukować bilet na wcześniejszą godzinę.
I tym również vlogiem kończę dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, rok, w którym ruszyłam z tym kanałem. Serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze. No i co? Widzimy się w przyszłym roku, czyli myślę, że już za kilka dni.